W centrum Lubania w sobotę dwudziestego pierwszego lipca będzie można poczuć włoski klimat za sprawą zlotu włoskich aut.
Wcześniej realizowałem inne zloty samochodowe, natomiast w tej chwili realizujemy zlot samochodów zabytkowych produkcji włoskiej i pochodnych, które przyjadą do nas głównie z zagranicy. W związku z tym, że to są samochody Abartha, czy też samochody Alfy Romeo, czy, czy Lancii. Tutaj takich zabytkowych samochodów za dużo nie ma, w ogóle w Polsce nie ma dużo takich zabytkowych samochodów. I większość z tych samochodów przyjedzie do nas z zagranicy, bądź też z, z dużych miast Wrocław, Warszawa, Kraków.
Już od godziny dziewiątej w lubańskim rynku będą pojawiać się włoskie samochody. Tu będzie i start, i meta rajdu.
Jeśli Państwo będziecie chcieli przyjechać i zobaczyć te samochody, to najlepiej w sobotę pomiędzy godziną dziewiątą a jedenastą, z całą pewnością one tu będą. No i potem jak wrócimy z powrotem do Lubania po, po rajdzie od godziny mniej więcej piętnastej do godziny osiemnastej.
Przy okazji imprezy będą zbierane dary i datki dla powodzian z powiatu lubańskiego i nie tylko.
Chcemy w trakcie tego wydarzenia albo bezpośrednio, albo poprzez organizację pozarządową zrobić zbiórkę na rzecz osób poszkodowanych i w powodzi, ale również tych poszkodowanych rodzin, które, które ucierpiały na skutek pożaru.
Na scenie w lubańskim rynku będzie prezentacja załóg zabytkowych samochodów. Niektóre samochody bardzo trudno spotkać w Polsce. Będzie to jedyna szansa zobaczyć takie motoryzacyjne okazy.
Rajd wyjedzie z Lubania, będzie jechał przez Świeradów Zdrój, Szklarską Porębę, potem wjeżdżamy do Harrachowa i tam po stronie czeskiej będziemy jechali, a następnie wjeżdżamy w Niemczech do Zittau i po stronie niemieckiej będziemy jechali wzdłuż polskiej granicy i wjeżdżamy w Radomierzycach i wracamy z Radomierzyc tutaj z powrotem.
Między jedenastą a piętnastą podczas trwania rajdu w rynku odbędą się włoskie prezentacje, między innymi regionów i kuchni. Będą także konkursy, gry i zabawy dla dzieci.
Zakończenie w Lubaniu, samochody będą zjeżdżały do Lubania mniej więcej od godziny piętnastej, te, które się nie pogubią na trasie, tak, mniej więcej od godziny piętnastej do godziny siedemnastej. O godzinie siedemnastej będzie w Lubaniu tak zwane oficjalne zakończenie rajdu.
Szczegóły dotyczące zlotu oraz konkurs dla miłośników włoskich aut na stronie w w w kropka i r r c m kropka com.